Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dewo, a ja zapraszam Was na odcinek specjalny z okazji 100 widzów na moim kanale. Aktualnie jest już Was tutaj ponad setka, także idzie to cały czas do przodu. I dość długo zastanawiałem się, co możemy zrobić, co mogę dla Was zrobić z tej specjalnej okazji. Stówka to już jest taka naprawdę bardzo fajna, okrągła liczba, idzie to bardzo szybko, z czego jestem bardzo zadowolony. I doszedłem do wniosku, że zrobimy stream z Rusta. I teraz tak, zapowiemy go. Chodzi o to, że serwery na razie są wszystkie dosyć stare i nie ma w sumie czego na nich szukać. Dlatego stream ten odbędzie się dopiero po wipe'ach na serwerach. I tak, najbliższy update zapowiedziany jest na 4 grudnia, czyli będzie to piątek w tym tygodniu. Podejrzewam, że jak zwykle update wyjdzie w godzinach takich dość późnych, pewnie koło 10, może 11 w nocy, także no to już będzie troszeczkę pora zbyt późna, więc na ten moment myślę, że taki stream odpalimy sobie w sobotę 5 grudnia. Godzinę jeszcze Wam na pewno podam, czy to po prostu przez YouTube, czy może na grupie Steam. Jeszcze sam tego dokładnie nie wiem, ale co do serwera. Będziemy grać na serwerze polskim, na tym, na którym nagrywam tą serię, która aktualnie jest tu u mnie na kanale. Jest to serwer ashinfo.pl. Jest to serwer z zakładki community i tak, każdy z Was będzie mógł sobie po prostu wbić. Ja podam Wam miejsce, w którym będę grał, w którym będziemy sobie mogli wspólnie pograć. Nie będzie z tego raczej żadnej serii na YouTube, chyba że będzie coś fajnego naprawdę się działo, to pomyślę, może jakieś fajne momenty z tego skleję, ale to nic nie obiecuję. Pewną rzeczą jest to, że będzie stream. No jakość nie będzie powalać, ponieważ upload mojego łącza jest niepowalający. Także no postaram się, żeby to wszystko działało jak najlepiej, żeby jakość była w miarę znośna i żebym zwyczajnie nie miał lagów, bo wtedy nie będzie żadnej przyjemności z gry ani z oglądania. Także to chyba tyle. Mam nadzieję, że sporo osób się pojawi oraz oczywiście zapraszam do wspólnej gry. Może w sumie cały weekend pogramy, jeszcze nie wiem, ale na pewno stream się pojawi. Także do zobaczenia, do usłyszenia i mam nadzieję, że będzie nam się fajnie grało. Do zobaczenia w Rust. Dzięki, zapraszam, cześć.